Wśród dawnych żartów na temat stereotypów narodowych jeden zapadł mi szczególnie w pamięci. Czym charakteryzują się poszczególne nacje? No wiadomo, przysłowiowa jest francuska czystość, szkocka rozrzutność, niemiecka spontaniczność i czeska odwaga. Ale ostatnimi czasy nawet stereotypy zaczęły się zmieniać. Odwaga granicząca z cudem. Czesi dziś ruskich gonią, stosunków stan groźny, niedługo w ambasadzie zostanie sam woźny. W Pradze dość mają szpiegów i agentów wpływu, więc się ich pozbywają. Trudno wyjść z podziwu. Gdzie te czasy, gdy były stan najnormalniejszy, Czechy spośród baraków tym najposłuszniejszym. Gdy trzeba było w roli wystąpić dworaka, Honecker jeden cmokał lepiej od Husaka. Dzisiaj śmiało won, mówią azjatyckiej dziczy. Łatwo zostać odważnym, gdy się nie graniczy.